Hej, tu Kamil z tej strony. W kolejnej części postanowiłem, że otworzymy tutaj puszeczki. 5 puszeczek tworzących jeden wspólny obrazek. I pierwsza puszka Zoroark. Zobaczymy, czy tutaj też tak fajnie podropi, przynajmniej jak w ETB-ku, a może lepiej. Zubat, Eevee, Furfrou, Genesect, Nosze, Colorless, Colresses, Hypno jako pierwszy reverse i Slitherwing jako drugi i Fezandipiti jako EX. Ok, jest pierwszy dropik z pierwszego boostera. Te EX-y to tak fajnie lubią dropić. I jeszcze mamy holo energię roślinną. Akurat ona jest powtóreczką. I boosterek numer 2 Pecharuntem. Fajnie byłoby chociaż jedną Sirkę trafić, ewentualnie Golda. Jeszcze też żaden illustration nie wpadł, ale spokojnie, to dopiero początek. A my tu mamy Stuffula, Sneasela i Blood Moon Ursalunę. I energia zwykła, Zoroark i Fezandipiti. Dobra, lecimy z drugą puszką. Munkidori. Wiadomo, no w środku Wam nie pokazywałem, co jest, bo wiecie dobrze, że tam jest naklejka i taka karteczka, gdzie można sobie ułożyć cały ten obrazek. Ale drugi od lewej w kolejności to był Munkidori. A my tutaj mamy co? Pieski i tak dalej. Znowu te nosze. Tu będzie bardzo dużo powtórek. Akademia w nocy na rewersie. Zoroark na rewersie. I Zoroark jako holo. I znowu energia trawiasta na rewersie. Ok, i kodzik dla Was. Łapcie, grajcie, zdobywajcie Pokemony w TCG. Gracie w ogóle w Pokémon Pocket? Ja coś tam grałem. Nie powiem, trochę mi się znudziło. Fajnie się tam otwiera te paczki, tam dwie dziennie, jakieś tam nagrody zbieram obecnie. Pyłek, czy tam te klepsydry na nowy dodatek, który został zapowiedziany. Troszkę pograłem. Cresselia Hollow, ale ogólnie i zwykła energia. Ogólnie mi się troszkę znudziło, bo te walki są bardzo uproszczone i I już tak nie bardzo mi się chciało w to grać. A w tej puszeczce była tylko ta energia, czyli jedna puszeczka była dość słaba. Środek całego obrazka stanowi Okidogi, a to zostawimy go na koniec. A wy jak kupujecie te puszki? Jakoś chyba nie są one zbytnio popularne. Ogólnie one chyba trochę drożej wychodzą niż kupować tak boostery w innych boksach. No i też fajnie byłoby kupić nie jeden, a wszystkie, żeby mieć już przynajmniej ten obrazek, bo tak też jeden to bez sensu kupować taką puszkę. A w międzyczasie Sylveon na reversie i Axew i Revavroom jako full arcik. Energia zwykła, łapcie koda, no pięknie. I kurde, on jest też bardzo chyba podobny do tego z Obsydiana. Też znowu mi się to kojarzy z Obsydianem. Puszki coś tam dropią. Kupowałem je luzem, to jednak chyba nie przebrane, bo tam też ludzie nie lubią kupować puszek nie w pełnym case'ie, bo boją się, że można łatwo to oszukać. Tylko ja kupowałem z zaufanego sklepu, także nie w Empikach czy coś, gdzie ostatnio wychodzą właśnie kwiatki. A w międzyczasie mroczna energia na rewersie i kodzik dla Was. Kolejną puszką będzie Fezandipiti. Poczytałem na forach właśnie, że w Empiku ostatnio ludzie znowu podnieśli larum, bo okazało się, że podmieniają boostery. Zobaczymy. Żona chyba mi, coś podejrzewam, że chyba mi kupiła puszki na pod choinkę z Empiku. Zobaczymy, czy sprawdzimy to, czy w Empiku puchy były podmieniane. Jeżeli będą puchy, bo jeżeli nie będą, no to nie sprawdzimy. Ale tak mi się coś wydaje. Dałem jej tam dwie propozycje, bo akurat dwie rzeczy były na promce w dobrej cenie, właśnie na stronach Empika, więc 50% szans, że to będzie właśnie to. No to przeanalizujemy. Czy to będzie pierwsza puszka bez dropa jakiegokolwiek? Dusknoir i zwykła energia, tak. W końcu jakaś puszka bez dropu. Lecimy z Munkidori. Czy tutaj jeszcze coś wydropimy? Horsea, Słonik, Sylveon, Houndour, Fraxure i Haxorus jako reverse i zwykła energia elektryczna.
Otwierając chyba te wszystkie produkty, to raczej się powinno już chyba wydropić, nie? Te wszystkie podstawowe karty w wersji reverse też. Ciekawe, czy jest tu jakaś ciężka do zdobycia, jak, nie wiem, Nidoking ze 151. Jakiś taki reverse trudny do wyciągnięcia. Duskull, Joltik i Kingdra i X, a energia zwykła, mroczna i kodzik na was. No, czy jeden dropik, ale ogólnie mam już dwie te karty, bo kupowałem jakąś kartę chyba do deku, nie pamiętam, Iron Leafsa i gościu za darmo mi dał dwie takie karty. Po prostu wrzucił, bo chyba miał ich też pełno. Moim zdaniem szału nie ma jak na 10 boosterów. 3 energie reverse, 2 EX i 1 full art. To w sumie podobnie jak w tym. Prawie to samo jak w ETB-ku, tylko tu był jeden booster więcej. Czyli ETB lepiej dropnął, bo też były 2 EX-y i jeden full arcik. W tym materiale to tyle. Dajcie znać, czy otwieraliście takie puszki. Do usłyszenia. Hej!